I ostatnia sesja, którą mi się udało ograć przed wyjazdem na Hel do pracy, to była również z chłopakami na Kaputach, ale tutaj tak naprawdę bez pomysłu poszedłem na nią. Byłem zmęczony po byciu rodzinnym na wsi i mówię, dobra, stanę sobie na desce, zacznę krążyć i tak naprawdę sobie ubzdurałem, że jedną sekwę muszę zrobić i tutaj impact, właśnie jedna z wad, którą widzę impakta, że ta pomarańczowa obwoluta strasznie słabo mi się ślizga na kruksie, a ja sobie ubzdurałem, że mimo to muszę zrobić kruksa i katowałem tego switch kruksa chyba z 15 minut całą tą sekwę katowałem przez to, że switch crooks mnie wcinał. Wiesz, jak za dobrze się wkleję, to jest coś takiego. Teraz źle. Dotknąłem stopą! Jeszcze katowałem sekwę manual, podjazd, zjazd do rampy, switch manual, ale kompletnie nie mogłem wsadzić switch manuala, dlatego wrzucę wam jakiegoś innego switch manuala, którego zrobiłem. Pierwsza sesja w tym roku na Potockiej. Udało mi się zostać po zajęciach deskorolkowych. Jakby ktoś chciał się umówić, link w opisie. Z Matim udało nam się pośmigać trochę. Pierwszy pomysł, na który ja wpadłem, to żeby sobie pocykać jak najwięcej trików na murku marmurowym, ponieważ dla mnie marmur zawsze inaczej jeździł niż taki typowy murek skateparkowy z kątownikiem. Miałem zawsze wrażenie, że ten marmur mnie wcina przez to, że on jest wyrobiony, ale powiem tak, to jest tylko wymówka.
Rzecz, którą zaobserwowałem sobie, to że przy slajdach na mureczku mam wrażenie, że przy tailu wcinała mnie to, że śrubki, które są właśnie na dole, gdzie trzecie kołami o murek, delikatnie wystają i po prostu jak się wkleicie idealnie, że tak powiem, w tę śrubkę, to was zatrzyma. Przynajmniej ja miałem takie uczucie. Postanowiliśmy z Matim pojeździć przez co najmniej połowę raila. Jak macie 5 nóg, to się wybijaliśmy przed trzecią nogą, czyli żeby pokonać co najmniej połowę raila na grindzie, slajdzie. Minusem tego pomysłu było to, że nogi są strasznie szerokie i żeby najechać trzeba mocno pod kątem, tak jak właśnie wam pokazuję. Nie jesteś w stanie pojechać równolegle, a dla mnie, dla Crooksa, jak nie pojadę równolegle, to on nie szarpie wtedy do nollie backside out za plecy, a no nie chciałbym tego robić, a dwa nie umiem tego robić, więc tak.
Że nie wyskoczysz, nie?
Mówiłeś dokładnie to samo co ja. 4, 2. Nie! Nie, sobie traki posmaruj.
Nie mnie tak wzięło.
W życiu nie smaruj, kurwa, mi raila. Nie jak jestem na impakcie, bo to dobrze się ślizga. No gdzie? Spierdala!
Ścięło na te stopy, to upadłeś kurwa cały czas.
Nie liczy się.
Co?
Nie liczy się.
No nie, ale chciałem tak dla siebie. Jezu, jakie to jest długie! Kurwa, mam taką blokadę tego nollie whipa, że nie wiem.
No, musisz sobie go odblokować na zwykłym rejdzie.
Kurwa, jest tak nieprzyjemne, zimne powietrze już. Jakby, nie wiem, jesień.
Jak widzicie, udało nam się trochę pojeździć. Trochę ubolewam, że nie zrobiłem sobie tego fibla do 50, ale turbo się jaram Smithem, bo Smitha zrobiłem pierwszy raz od kilku lat chyba. W ogóle ciągle miałem w głowie blokadę na niego i jakoś Mati zaczął go próbować i ja mówię, dobra, spróbuję. I to jest właśnie sztos jeżdżenia z ziomalami. Ziomal coś próbuje, ty niby nie chcesz, ale się wbijesz raz, drugi, trzeci i nagle masz boom. Ostatnio też mieliśmy akcję z Fiblem, że Mati katował go chyba z pół godziny i jak ja przyszedłem, pomimo że ja go nie zrobiłem, to Mati poczuł motywację, że musi go zrobić przede mną i go zrobił chyba 3 razy w ciągu 10 minut. Tak więc co, dziękuję za uwagę, kody rabatowe do Skate Shopu w opisie, zapraszam na zajęcia deskorolkowe do forum Skate School, link w opisie i co, trzymajcie się i dajcie znać w komentarzu, jakiego nowego trika żeście sobie wykatowali od ostatniego odcinka. Pozdro!